Witam z pasieki Ludwika. Mamy dzisiaj dwudziesty ósmy styczeń i niespodzianka pogodowa. Przyjechałem na pasiekę robić porządki gospodarcze, a tutaj proszę, słońce wyszło, wiatru nie ma, dziewięć stopni i pszczółki zaczęły się oblatywać. Nie wszystkie, ale są takie rodziny, które już skończyły, te, które są w trakcie i takie, które dopiero zaczynają. O, pięknie, wylotki czyściutkie, nie ma żadnego kału. Oznacza to, że rodziny są zdrowe, pszczoły są zdrowe. Teraz zdefekują ten magazyn kupy, które mają, ponieważ pszczoły przez okres zimowy, to jest dwa, dwa i pół, niekiedy trzy miesiące, no nie robią kupy, tylko po prostu ich organizm wytwarza yy, środek, który konserwuje im tą kupę w jelicie grubym. I teraz właśnie przy takim oblocie pierwszym wiosennym pszczoła nie latała już dwa, dwa i pół miesiąca. Wylatuje, no i wysiłek powoduje to, że uhuhu i bomby lecą. Oczywiście poidełka jeszcze dzisiaj nie wystawiam. Trawa jest tak mokra, że dużo pszczół jest na tej trawie i zbiera wodę, bo by tam trafiło również, trafiłaby tam ta kupa. Przejdziemy dalej, zobaczymy jak tu pozostałe rodzinki. No tu pięknie. Nie jest to taki pełny oblot, no temperatura o tym świadczy, bo to jest dosłownie dziewięć stopni. Tyle, że słońce jest i nie ma wiaterku. Tu też czyściutkie wylotki, pszczółka wychodzi, oblatuje się. Następuje to tak, że pierwsze wychodzą, oblecą się, wracają i potem idzie kolejna partia pszczół i one się tak wymieniają. Także kłąb nie jest do końca rozluźniony i tak systematycznie wychodzą i się oblatują. Dzisiaj pewnie pełnego oblotu nie będzie, ale częściowy to możemy już zaliczyć za częściowy. Tutaj mamy pszczółki, które już korzystają z wody. Proszę bardzo, jak piją tą wodę, czyli jest potrzeba te w tej chwili tej wody tym pszczołom. Ale mówię, no mają tyle tutaj na tej trawie mokrej, że nie będę dzisiaj wystawiał. Może jeszcze jutro się oblecą i dopiero w przyszłym tygodniu przygotuję. Tutaj również pięknie oblot.
Te dziesiątki zimuje również na półnadstawce, czyli jest pełne dziesięć ramek w gnieździe i pełna półnadstawka, ale to opowiem za chwilę na podstawie jednej z rodzin. Na razie przejdziemy się, zobaczymy, jak tu pszczółki się oblatują. Fajnie. Nie ma to takiego boomu, bo gdyby była wysoka temperatura, to tak. To by pięknie one się oblatywały. Tu już zaczynają czyścić, sprzątać, wyrzucać te osyp zimowy. Świadczy to o higieniczności pszczół. Bardzo dobra cecha. Co mnie cieszy, to że po prostu wylotki czyściutkie. Wszystkie rodziny przeżyły, dotrwały do tego momentu. Karmy mają jeszcze bardzo dużo, także nie ma potrzeby. O, tu jest, widzicie, rodzina, która dopiero będzie zaczynać oblot. Tu też. A tutaj już w tej chwili jest oblot pełny. No chociaż podejrzewam, że nie wszystkie pszczoły dzisiaj się w stu procentach oblecą, ale dobre i to. Dobrze. To przejdźmy może teraz do... Tutaj również pięknie się oblatują. Pięknie. Tu rodzina też czyściutkie wylotki, pszczółka pięknie dokonuje oblotu. Tu możemy akurat zajrzeć, bo to jest taka rodzina, że ona tylko ten daszek ma. Rozkłębiła się. Uuu, ale się rozkłębiła. No przepięknie. dwa, cztery, pięć, sześć, dziewięć ramek Dadana, Dadanta i to wszystko jest pełne. Pięknie. Spokojna. Tak jak mówiłem, ja dzisiaj nie miałem tutaj zamiaru yy, tego filmu nakręcić, bo, bo przyjechałem tutaj prace gospodarcze wykonywać, takie porządki. Ale no cóż, pogoda mnie zaskoczyła, no to wykorzystam to.
I nakręcę ten króciutki filmik z pierwszego lotu tego roku tych pszczół. To może tak zajrzymy do tych rodzin na chwilkę tylko, bo z reguły, tak jak powiedziałem, to dziewiątego stycznia nie, nie zaglądam podczas oblotu. One muszą mieć spokój, ciszę, tylko dla celów tutaj ewidencyjnych tego filmu. Zobaczymy teraz tutaj do tych rodzin, do których, no dwie, trzy rodziny zajrzymy, do których zaglądaliśmy dziewiątego stycznia. A przypominam, dzisiaj mamy dwudziesty ósmy. Dobra. No tak z ręki to będzie robione, bo nie jestem dzisiaj przygotowany. Ale zobaczymy. Tu jest rodzina na ramce Dadanta. O, już ona jest z tyłu. A wcześniej jak robiliśmy dziewiątego stycznia nie było. Co my tutaj mamy? Proszę bardzo. Zajmuje wszędzie samo. Od ściany do ściany. Całe dziesięć ramek. Całe dziesięć ramek Dadanta. One sobie już tu wędrują. Dobra, zamkniemy je. Nie będzie mi przeszkadzać. To będzie kwestią tylko zamknięcia w przyszłym tygodniu tych, tych pajączków. I nic więcej tutaj ra- raczej nie zrobimy. Zajrzymy teraz do kolejnej rodziny. Tu zdaje się, żeśmy wyciągali już tą jedną ramkę. Tak, tu była ta jedna ramka wyciągnięta. O, widać teraz, że tu jest miejsce. Po co wyciągam jedną ramkę? No to jest proste. No, jak włożyć zatwór, kiedy... Bo ja zimuję rodziny na pełnych dwunastu albo dziesięciu ramkach. Jak włożyć zatwór? No nie da się włożyć. Trzeba jedną ramkę i tak, i tak wyciągnąć. I teraz widać, one były ostatnio najdalej tu, w tej uliczce. W tej chwili, jak widzimy, one już tutaj się uwiązują, czyli kłęb się rozluźnia. Kłęb się rozluźnia. Ja przyjadę tutaj w przyszłym tygodniu, za parę dni, bo może jeszcze jutro się oblecą. Potem następnie ten kłąb po rozluźnieniu i oblocie, on się znowu już uwiąże, tylko że już luźniej. Tylko że już luźniej. I wtedy włożę tutaj ten zatwór na końcu. Pszczoły, jak widać, zajmują dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć uliczek.
Włożę ten zatwór, zatwór tutaj na samym końcu. Chodź tutaj, chodź tutaj do domu. O, nie chciała, dobra. Włożę ten zatwór i tutaj uzupełnię ocieplenie, ponieważ pszczoły ja zimuję, jestem zwolennikiem takiej teorii, żeby nie teorii, tylko takiej zasady, żeby pszczoły po prostu na zimę mają mieć zimno, ale sucho. Dlatego po zakarmieniu ja im już ściągam, tu akurat zostawiłem tą połóweczkę tego ocieplenia, ściągam im całkowicie to ocieplenie, żeby po prostu matki wcześniej przestały czerwić i zawiązały kłąb. To jest bardzo korzystne dla, dla całej rodziny. Dobra, a to zamknę za chwilę. Zajrzymy jeszcze tutaj do tej tutaj. Tu, jak się nie mylę, nie dało się nic ściągać, wyciągnąć, bo było na pełnych dwunastu ramkach. Zobaczymy, jak w tej chwili. No i ona się, no i jest tutaj na samym końcu, jak, na samym końcu, jak widać. O, i zajmuje tutaj, proszę bardzo, całe dwanaście ramek, pełen pszczoły. Może tak, o, słońce będzie, zasłaniam. Całe dwanaście ramek. No i co tu wyciągnąć? Tu się nie da nic wyciągnąć. Całe dwanaście ramek pełen pszczoły. Dobra, zamykamy, żeby im nie przeszkadzać, bo tylko do celów, mówię, tego filmu ja tutaj zaglądam, bo tak to nie zaglądam, nie przeszkadzam pszczoły, kiedy one dokonują oblotu. No i tutaj jeszcze jedną, do której żeśmy wtedy zaglądali, to jest tutaj. Jest to rodzina, jest to też na, są na ramce Dadanta. Zobaczymy, jak te tutaj. Jest to młoda matka tutaj Kaukazika, czyli Buckfast na Kaukazie. Ja tylko bazuję na, na Buckfastach. I co my tutaj mamy? No jak widać, to jakby też. Może tak, żeby było widoczne, to żeby słońce było. O, co jest spokój. Spokój. I co zajmują? Całe dziesięć ramek. Oczywiście później jakąś rameczkę trzeba będzie wyciągnąć, jeśli będzie taka potrzebna, a jeśli nie, to po prostu będą się tak rozwijać aż do pierwszego pożytku. Ale rodzina pełna, pełna. No już teraz to matki zaczną czerwić. To już teraz to pójdzie. Dobrze. Na chwilę pauzę.
Dobra. Dobrze, i tu jesteśmy przy tej y, dziesiątce. Y, tak jak obiecałem, że powiem coś na temat tych dziesiątek, które, których zimuję. Y, dziesiątki wielkopolskie. Ja zimuję tutaj na tej pasiece. No, jesteśmy na pasiece wędrownej, to nie jest stacjonarna. Zimuję je tutaj na półnadstawkach. To znaczy się jest duży korpus, pełen dziesięciu ramek i do tego jest półnadstawka. Zobaczymy. I teraz tak, te z rodziny w zasadzie są bezobsługowe do samej wiosny. Wystarczy teraz mi to, co widzę na wylotku i mogę tylko stwierdzić, że tu jest wszystko w porządku. Wylotek jest czysty, pszczoła ładnie się oblatuje. Jakby była możliwość przynoszenia pyłku, to już by przynosiły pyłek. Ja nie muszę zaglądać do, do środka, rozrywać tego, bo nie ma takiej potrzeby. I ta rodzina w zasadzie się sama rozwija, bez zmniejszenia kubatury gniazda, yy, bez ściągania tej półnadstawki. Ale, zawsze jest ale, jest taka sytuacja, jeśli byśmy zajrzeli, już powiedzmy, że w marcu, jak one dokonają już tak całkowitego oblotu, tu widzicie, jeszcze są na razie bez ocieplenia, pełnego oblotu, jak dokonają i nie wejdą do tej półnadstawki, o, nie wejdą do tej półnadstawki, to znaczy, że rodzina jest na tyle słaba, że niestety trzeba jej tę półnadstawkę wtedy ściągnąć, zabrać, yy, dopasować kubaturę gniazda i yy, do siły rodziny, ponieważ ta półnadstawka, która jest u góry, będzie ją wychładzać i ona się będzie wolniej rozwijać. Ale to powiem Wam szczerze, na dziesięć rodzin to tak jedna, niekiedy dwie rodziny to się takie trafią. No ale tak to jest, no. Nie mogą być wszystkie rodziny silne, bo to by było niemożliwością, tak? O, widzicie? I tu widać pszczoły już zajmują, zajmują yy, tą półnadstawkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem uliczek w tej półnadstawce.
Przypominam, że to jest korpus i półnadstawka. Czyli jak one już w tej chwili, przy tym pierwszym oblocie tutaj są u góry, ja wiem, że tu jest wszystko w porządku, jest silna rodzina i ona sobie poradzi. I ona sobie poradzi i w niej dopiero naprawdę, na razie nie trzeba w niej nic robić. Dopiero gdzieś, nie wiem, na początku kwietnia ewentualnie można zerknąć, jak już będzie ciepło, jak sytuacja ma się w gnieździe i tyle. Także no, jest troszeczkę przy takiej rodzinie pracy, ponieważ, no idź do domu, o, idź tam. Jest pracy, ponieważ yy, przy przyglądzie takich rodzin, no trzeba tą półnadstawkę, że tak powiem, ściągać, tak? Yy, to jest, to jest jedyny minus, ale plus jest taki, że tak jak mieliśmy zeszłego roku, mieliśmy okres bezpożytkowy, który trwał pięć, prawie sześć tygodni po rzepaku i w zasadzie to co? Rodziny były głodne, tak? Ale te, które miały tą półnadstawkę, ponieważ ta półnadstawka jest cały czas, przez cały, cały rok ona jest dla nich, ona jest ich. To jest tak zwana, ja to nazywam spiżarnią, ja tego im nie zabieram. I powiem wam, że w zeszłym roku, jak były właśnie ten okres bezpożytkowy, prawie sześć tygodni, to były rodziny, które praktycznie całą półnastawkę wyjadły, ale one się rozwijały i potem jak przyszedł, przyszedł pożytek, no to te rodziny piękny miód przyniosły. A te, które po prostu, że tak powiem, były zaniedbane, były głodne, nie mówię teraz o swoich rodzinach, ale tak z opowieści innych kolegów, no to po prostu one nie miały siły, żeby po prostu przynieść ten pożytek. Także to jest spiżarnia. I następnie jak już przychodzi rzepak, no to co? No to ściągamy tą półnadstawkę, dajemy tu kratę i tutaj dajemy półnadstawkę pustą na miód. To jest ich cały czas. I jak one tam zjedzą jakąś część tego miodu, bo taką mają potrzebę, potem one sobie przychodzi, że tak powiem, pożytek, one sobie doleją to i one zawsze spiżarnię mają dla siebie. To tak wstępem właśnie tutaj tych dziesiątek. Tu jeszcze popatrzymy sobie na piękny oblot rodziny. Ależ one tutaj pięknie się oblatują. Ależ cudownie. I tu jest też na Dadancie rodzina. Pięknie. Tutaj również.
Cudownie. Czyściutkie wylotki. To mnie cieszy. Tu jest Adami od Grześka Pawluka. Będzie robiła tutaj rolę rodziny ojcowskiej w tym roku. Jeszcze tutaj mamy, o proszę bardzo, tu jest również na Dadancie i tu jest młoda matka z zeszłego roku, mojego chowu oczywiście. Jest to Anatolika, czyli Buckfast na, na pszczole anatolskiej. Piękny oblot. Ewentualnie jeszcze tutaj zerkniemy do tych celów ewidencyjnych i naukowych, jak tutaj się ma. No jest tutaj też jest siła rodziny. Nie jest taka silna jak tam. No i tutaj widać, o, już tutaj te dwie ramki mogą być wyciągnięte, ale im nie przeszkadzamy dzisiaj. To zrobimy sobie troszeczkę później, jak one już troszeczkę znowuż uwiążą ten kłąb, bo tutaj będzie można to zrobić. Ona zajmuje dwa, cztery, pięć, sześć, osiem uliczek. No, osiem uliczek na Dadancie. To jest pięknie. Dobrze. No i to tyle na dzisiaj. Coś będzie ciekawego, to jeszcze nagram. Pozdrawiam serdecznie, Pasieka Ludwika.